Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. Jak tam? Zima zawitała do naszego kraju. U mnie nawet jest trochę śniegu, nie wiem, ciężko powiedzieć ile, no kilka centymetrów, nie wiem, 5? Może troszkę więcej. U mnie dzisiaj minus 11, ale jeszcze chyba 3 noce mają być takie zimne do czwartku, więc może jakieś rekordziki pękną, co nie? Kto to wie, kto to wie, ale tak się spodziewam, że tak może być. Tak tutaj zerkam, ale wszystko jest ok, dobra. No i teraz tak, widziałem, bo wrzucałem posty, u wielu z Was temperatura była naprawdę ciekawa. Na przykład u Norberta w Lesznie minus 19 chyba, czy coś takiego. No w różnych częściach kraju naprawdę, naprawdę zimno. Po minus 15 w Poznaniu. W ogóle Wielkopolska stała się jakimś biegunem zimna dzisiaj, nie wiem dlaczego. Na Śląsku też było zimno. Chyba w Katowicach minus 15, gdzieś tam w okolicach minus 14, minus 16. Ale fajnie, biała taka kołderka jest. Jest zero wiatru. Tak jak powinno być zimą. U mnie w ogóle w tej chwili jest minus 2 stopnie i bardzo mocno świeci słońce. W tych roślinach, które tutaj są, już pokazuję, Wagnerianus i te wszystkie, które są zakryte, a na których tak mocno świeci słońce, jest plus 10 stopni. Ale tutaj jest wulkano, który jest w budce. I to, co tutaj jest, jest przerażające, bo przed chwilą sprawdziłem, jest plus 27 stopni w środku. Plus 27. Zaraz odłożę na chwilę telefon, przerwę nagrywanie i muszę chociaż trochę go przewietrzyć, bo to jest po prostu aż niewiarygodne. Momencik. Jestem z powrotem. I żeby nie być gołosłownym, patrzcie. 27,2. Tak nagrzewa się buda. To jest po prostu... A jest minus 2 stopnie na dworzu. Minus 2 stopnie jest na dworzu. Zresztą patrzcie, jakie tutaj wiszą te zęby tego. Zęby jakie to zwierzę ma takie zęby? Kły. Kurde, nie pamiętam, ale jest takie morskie zwierzę. No, także jest lekki mróz, generalnie rzecz biorąc, a w budach ciepło, tam po 10, 12, no ale tutaj jak widzieliście 27 stopni potrafi być pod przykryciem z poliwęglanu, tak? Jak to się nagrzewa. Tu jakie jest ciepło, jak dotykam. Niesamowite. Słuchajcie, wiem, że wielu z was ma niezakryte rośliny.
No i jesteście tego świadomi, tak, że może nie być dobrze, że jest kiepsko. W ogóle <clears throat> bardzo wielu moich klientów obecnie zimą, to chyba dobrze świadczy, że ludziom się lepiej powodzi, tak? Wyjeżdżacie często. Tajlandię, Kanaryjskie Wyspy, czy tam <clears throat> jakieś tam Zanzibary, czy inne, super. Ale myślicie, że jak wyjeżdżacie, to w tym czasie pewnie zima nie przyjdzie, bo w ogóle jak nie przychodzi. Słuchajcie, warto, naprawdę, szczególnie, że kupujecie sprzęt do zabezpieczania, bo ja wiem, jak to jest. Każdy jak już ma sprzęt do zabezpieczania, to już się bezpieczniej <laughs> czuje, bo już wtedy no jest fajniej, bo już w razie czego mogę zabezpieczyć, ale tak naprawdę nikomu się nie chce. A ta zima w tym roku, to co w tej chwili się stało, dzisiaj jest który? 17 lutego. Więc cały grudzień było ciepło, cały styczeń było ciepło, pół lutego było ciepło i nagle dowaliło. Każdy już myśli o wiośnie, każdy już myśli, że jest fajnie, że to na pewno jest ta zima, w której się uda. To jest tak zwane łudzenie się, oszukiwanie się, że no przecież klimat się ociepla. Zgadza się, jest dużo cieplej, tylko jakie to dla nas, palmiarzy, ma znaczenie z punktu widzenia, to wystarczy jedna, dwie noce i jest wszystko pozamiatane, tak? Ale to jest <clears throat> tak samo jak w Ameryce teraz było w tym roku, w Houston, czy w ogóle w tamtych, gdzie jest normalnie plus 5, plus 8 stopni, a nagle przyszło minus 16, tak? Jedna noc i jest po ptakach. Aczkolwiek u nich to wiadomo, jest inny klimat, tak? Za chwilę przyjdzie plus 25 w tych rejonach, czy na Florydzie ile spadło śniegu, to chyba każdy to z Was widział. I wtedy to wszystko się jakby szybciej odradza, jest w ogóle szansa, że no, rośliny się uszkodzą, ale nie umrą, tak? A u nas złapie i teraz będzie trzymać przez 4 noce, powiedzmy, tak? Ten tam, nie wiem, minus 12, minus 15, minus 18, zależy jak u kogo. Szkoda, naprawdę, szkoda się łudzić. Ja wiem, że każdy z nas się łudzi. Ja w tym roku pewnie też bym nie okrywał, gdyby nie to, że miałem plany gdzieś w styczniu wyjechać, ale no niestety plany planami, <coughs> a wiele rzeczy złożyło się tak, że nie mogłem nigdzie pojechać i rośliny dzięki temu miałem już zabezpieczone na początku stycznia, tak? No i też tak sobie myślałem, kurde, wyjdę na głupka, nie? Zabezpieczyłem rośliny, nie ma zimy. <clears throat> I mówię, kurde, mogłoby chociaż trochę dowalić, żebym nie wyszedł na idiotę. No i proszę bardzo, mamy mróz, jeszcze mrozy będą.
Tutaj pod tym, właśnie, tutaj wstawiłem dzisiaj znicz. Nie wiem jak to dziś, jak to, chyba muszę go wyciągnąć, bo tu jest teraz za ciepło, nie? W tym oleandrze, ale zostawiam go, zostawiam na wszelki wypadek, bo później zapomnę go wsadzić. Mam nadzieję, że on w ogóle się jeszcze pali. Zaraz możemy zajrzeć, czy znicz się pali, bo w tej chwili jak wali tu w słońce, to pod osłoną pewnie i tak jest sporo na plusie. Nie wiem, czy da mi się tak podnieść tą doniczkę, żebym był w stanie to nagrać i zobaczyć, czy pali się znicz. Zaraz obadamy, czekajcie. Zaraz obadamy, czy tu się pali znicz. Pali się. Nie wiem, czy to jest widać, dobra. Zostawiamy. On się pali. Może tam też dam jakiś czujnik, może jeszcze znajdę gdzieś w domu jakiś czujnik, bo tu tak na szybko wrzucałem. Nie wiem w ogóle, czy tam coś da ten znicz, bo ta doniczka od góry ma dziury, tak, więc... Ale zawsze to coś jest dookoła taki opatulony. Zobaczymy. Chciałbym, żeby ten oleander przeżył. <laughs> Miałbym niezłą frajdę. To nie o to chodzi, że jestem jakimś niesamowitym miłośnikiem oleandrów, że uwielbiam te rośliny. Nie, fajne są, ale to nie jestem jakimś tam świrem oleandrowym, ale fajnie jakby się udało, <clears throat> gdyby w Polsce mimo wszystko przetrwał zimę. Byłoby mi bardzo miło. Także wracając do tematu, słuchajcie, nie ma się co łudzić. My naprawdę nie mieszkamy ani na południu Francji, ani gdzieś w Hiszpanii. Zawsze musimy mieć palmy zabezpieczone. Ja wiem, że może się trafić taka zima, że może nie będzie to konieczne. Może. Wszyscy na to czekamy, wszyscy się, że tak powiem, ciągle łudzimy, że może być super. Ale póki co ja mam palmy od 2005 roku, 20 lat. Jedna zima była taka, jedna, że było u mnie minimalnie minus 12 stopni. To mógłbym, ale no to też już bym miał zakryte trachykarpusy i były, tak? W tym roku, póki co, najzimniej minus 11 dzisiaj. Zostały jeszcze 3 takie zimne noce. Po później ma być znowu trochę cieplej, a później marzec, to może nie będzie, zobaczymy. Więc no załóżmy, że nawet by było te minus 11. Ale przecież jaki sens jest ryzykować? Jaki sens? Tak samo dzisiaj dzwonił do mnie Krzysiek, bardzo go serdecznie pozdrawiam, i on mówił, że no ma te w trachykarpusach poustawiał na minus 8, tam w buti na minus 5. Słuchajcie, nie ma sensu ustawiać takich niskich temperatur. Po co ryzykować, że jeżeli coś się wydarzy, będzie jakaś awaria czy coś, to zanim się kapniesz, to będziesz mieć w środku minus 15. Naprawdę nie ma sensu. To są 3 dni, czy tam no kilka dni, to nie zrobi żadnego rachunku, że to będzie jakieś mega, mega drogie, że będzie kilka stopni szybciej się to załączać. Zresztą Krzyśkowi w ogóle nie o to chodziło, tak? To Żeby na tym w jakiś sposób zaoszczędzić. A tak mówi, a to jak wytrzymuję minus 12, to sobie ustawię minus 8. Teoretycznie można tak robić. Tylko naprawdę, po co? Szkoda ryzykować. Szkoda. U niego było dzisiaj na przykład minus 15 stopni. I gdyby była jakaś awaria, zawsze może być jakaś awaria. Czy tam przewód przestanie grzać, czy termostat, to zanim się kapniesz, a masz ustawione na minus 8, to już będziesz mieć minus 15 pod spodem, tak? No szkoda, naprawdę szkoda by było. A niby masz wszystko zabezpieczone, wszystko pokupiłeś, kupę kasy wydałeś, a później się okazało, że przez jakąś tam, ja nie wiem jak to nazwać, nierozsądek, to ustawiłeś na jakieś tam za niskie temperatury. Także bardzo Was zachęcam, że jak szczególnie gdzieś wyjeżdżacie czy coś, bo tak to pewnie, że możecie czekać do ostatniej chwili, ale jak szykuje się Wam jakiś wypad czy coś, no to koniecznie zabezpieczcie te swoje rośliny. No bo jak już i tak wszystko macie do zabezpieczenia, naprawdę warto. Naprawdę warto. Bo no szkoda by było, szkoda. Idziemy zobaczyć, odchyliłem teraz budę od wulkanu. Zobaczmy, <laughs> czy już temperatura spadła, czy jeszcze. Ile tu teraz jest stopni? Już trochę spada. W tej chwili jest, czekajcie, zaraz się pokażę. 18. W środku, tak jak mówię, przed chwilą widzieliście 27 stopni w takiej małej budce, a na dworzu jest cały czas mróz. Cały czas mróz, jest minus 2 stopnie. Minus 2, minus 3, tak się waha, tak? Zobaczymy, ile dzisiaj dowali, czy to będzie jakiś rekord. Nie chciałbym, nie lubię rekordów. Nie są mi konieczne rekordy, szczerze mówiąc. Taki ten film specjalnie nagrałem, bo wiem, że ileś osób z Was niestety roślin nie zabezpieczyło. I to jest dla mnie po prostu przykre, bo to nie jest tak, że wy się poddacie, no to nie będziemy, to ja się obrażam, nie będę mieć roślin. Tylko se po prostu ktoś kupi nowe, tak? Tylko no szkoda by było, naprawdę. Cała frajda polega na tym, że nie żeby wkopywać co roku nowe. Miałem takiego klienta, nie powiem skąd, i on kupował u mnie palmy chyba 5 razy z rzędu. I on zimą miał taką pracę, że wyjeżdżał chyba na 2 miesiące do Chin. Taką miał robotę gdzieś tam w biznesach. No i jego żona tego nie zakrywała i on przyjeżdżał i później mówi, ha, żonie tak się podobają te palmy, no to oczywiście bierzemy nowe, tak? I co roku 6 dużych trachykarpusów z premedytacją, później już przestał kupować, nie wiem co się stało, czy mu przeżyły, czy jemu coś się nie daj Boże stało, mam nadzieję, że nie. No i Tak, nie o to chodzi, naprawdę nie o to chodzi. Chodzi, żeby palma z nami rosła, żeby wzrastała. Jasne, że mogą się zdarzyć jakieś rzeczy, choroby czy coś i to zawsze będzie, tak? Ale żeby przez naszą głupotę nie straciła życia. No, naprawdę, bo nie ma co się łudzić. Nie mieszkamy na Karaibach i raczej nie będziemy mieszkać. Znaczy może, że się wyprowadzimy, tak? Chodzi mi bardziej o to, że w Polsce tutaj, no, trochę czasu jeszcze chyba minie, zanim... Nie, chyba nie, my tego nie dożyjemy. Chciałbym, żebyśmy to dożyli, żeby nie trzeba było. Pamiętaj, zapalmiamy Polskę z bezpalm.pl. No i palmy po prostu trzeba zabezpieczać. I tyle. Cześć!